Siema ziomeczki. W dzisiejszym odcinku będziemy trollować ludzi na serwerze dzikcraft kropka sześć m c kropka p l. Niestety aktualnie są tylko trzy osoby na serwerze, ponieważ jest już późna godzina, <clears throat> ale myślę, że i tak można coś się pobawić. A więc możemy zacząć też trollowanie. Będziemy szli po kolei, chodźmy od dołu. Zacznijmy od Kubaruta, który jest, o kurde, który jest w Trials Chambers i ma jakieś super mocne itemy. Eee... No dobra. Nie wiem, co by tu zrobić. Mam pomysł, mam pomysł. Damy mu do jego ekwipunku to, co przed chwilą wyrzucił. Zobaczymy jego reakcję. Potka w ogóle leży. O, są jakieś spokoitki. Zobaczmy, co on w ogóle ma w ekwipunku. Brizrody. Jakieś inne rzeczy. O, bez reakcji w ogóle. Co tutaj kolega robi? Jakby go strollować? Kurde, nie mam pomysłu za bardzo, bo on jest tylko... Dobra, tepnij się, tepnijmy się do Kabanosa, najwyżej później do niego wrócimy. Aha, oni są tutaj razem. Eee... Dobra. Okej, nie będę tego komentował. Sami mogliście przed chwilą zobaczyć, co się działo. Dobrze, jakby ich strollować? Hmm. Hmm. Zobaczmy, co to się dzieje w ogóle. Może jakaś podziemna baza? Jest podziemna baza. Dobra. Hmm. Tu widzę spokój na enchant. Hmm. Wiem, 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 wiem. O. Dobra. A tu będzie chamskie, nie? To będzie tak chamskie. Dobra, oni są tam dalej. O kurde, dobra. Gdzie on jest teraz? Dobra, on jest... Tam jest Kabanos. Tam jest Pomek, dobra.
Coś piszę na czacie. Nie mogę z ciebie. Ciekawe, czy to chodzi o nas. Dobra. Podłogowe już zostawmy takie, jakie były. Dobra. Teraz oczekujemy ich reakcji. Więc ja poczekam, aż oni przestaną się bić i wrócę do was, kiedy już będą e, właśnie w swojej bazie. Dobra, dobra, dobra. Wchodzi do bazy. Dało się. Wszedł, wszedł i wychodzi od razu. Kurde. Zobaczymy, co on tu robi. O, biją się dalej. Dobra, jakaś reakcja. Halo, zobacz, co się dzieje w twoim otoczeniu, nie? Mordo. Patrz, drewno się pozmieniało. <laughs> Co za chłop. Czekajcie. A jakby tak... Yy... Nie wiem, co tu zrobić. Dobra, patrzymy, jeszcze raz wchodzi. Ja go przepchnąć nie mogę niestety, a szkoda. Wiem, wiem co zrobię. Mm, dobra, minuta. Nie, bo to będzie zbyt widoczne. Dobra. Mamy na ich reakcję. Albo na coś. Oni się dalej nawalają. Dobra, to mamy do tego Kubaruta. Szkoda, że tak mało osób jest na serwerze aktualnie, bo inaczej dałoby się coś potrolować normalnie. On tutaj sobie bawi się. O, jakiś lag. Dobra, już jest git. Dobra. Nie wiem, co mogę mu zrobić poza właśnie tym, poza właśnie... Mm... Kurde, nie mogę się wysłowić. Poza właśnie respieniem tych szkieletów, nie? No dobra, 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 coś się dzieje, coś się dzieje. <clears throat> Sporo, sporo szkieletów, co?
No teraz tuż za nim niech się pojawia. Tuż za nim się nagle pojawiło tysiąc pięćset, sto dziewięćset szkieletów. I znowu, i znowu. Kurde, ile on ma H P? Jakiś mocny itemek musi mieć. Mam taki pomysł. Hmm. Weźmy, dajmy mu. Dobra. To musi zadziałać. Kurde, zero reakcji, no. Co za ludzie. Nie da, nie da się trollować, nie da. Tutaj coś się dzieje teraz? Będziemy trollować do momentu, aż ktoś nie napisze na czacie czy coś, coś w stylu: o Jezu, ale troll. Aha, czekaj, chyba, chyba zauwa... <laughs> Czy ty całe drewno w bazie mi, o, o, mi okorowałeś? <laughs> Nie. Zobaczymy, zobaczymy, co dalej się z tego wyniknie, z tej rozmowy. Ja nie grałem, jak wyszedłeś. Aby na pewno? <laughs> Kto chce klatę prot dwa zaraz. Na to... To już nie tam, to już nas nie obchodzi. Jaki wkurzony, chłop ciągle kapslokiem pisze. Zobaczmy... Zobaczmy, co tam się dzieje, może on już to pozmieniał sobie. Nie. Dobra, tak samo jest. Dobra. No, nie wiem w sumie, co by tu zrobić jeszcze. Dobra, mam pomysł. Taki prosty prank, ale skuteczny. Dobra, będzie miliard dzieci, będzie miliard dzieci. Od cholery dzieci będzie.
<laughs> Dobra. Sporo tych zombie, co? No kurde, to nie, wy- to nie wyszło, to nie wyszło. <laughs> Cho- Teraz chłop się na pewno ogarnie. No tutaj. <laughs> Oblężenie. Mój brat coś powiedzieć, jeśli coś powie. No. Co tam?
Nie, ja chcę ciągle mówić, komentować.
To komentuj, no dobra, dobra.
Tak jak ty zawsze. LOL?
No, nie no, nie no, nie. No, no nie no, serwer. Ale co serwer? T P K Banos. I tutaj sobie siedzi. To chodźmy do, to chodźmy do Pomka. Żeby tak mu drzwi usunąć, albo... Dobra, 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 dobra. <laughs> Wytepał na spawna jak nic. Pół serca. No widzisz. Wszyscy na spawnie teraz siedzą, to się nie da ich strollować. Ewentualnie można by usunąć spawna, ale to nie wiem, czy co to robić. Ale to będzie już takie mega chamskie. Weźmy weather clear. Dominik, coś tam piszą. Pewnie o drzewie. Przynajmniej zakładam. Możesz Discord? Nie może. No wytepajcie gdzieś, bo chcę tradować dalej, no.
O, idą. Idź tam.
W domu się <laughs> pojawiły.
Weź do tej ruty się przeteleportuj.
Wiesz czemu? To się spawnuje. No to już się skapnęli. Tak.
Aha.
Żeby się nie skapnęli.
Już się skopnęli. Serwer.
A ty zrobiłeś fake wo- wyjście z serwera?
Tak, serwer, serwer. Aha, serwer.
Co serwer, serwer, serwer.
Ja chyba wiem, o co mu chodzi. Chcę, żebym napisał ten. Dobra.
<laughs>
Proszę nie spawnować zombie.
Ale to nie ty napisz.
Dobra, napiszemy mu ok. I tepniemy się do tego Kubaruta. Zobaczmy, co on tu ciekawego robi. Ile on ma tych chwil z czartów? A jakby mu tak zabrać?
Co jest? On dobry w to jest.
Hmm, dobra, nie wiem. To jest wioska jakaś. Co za debil nie zauważył. Nie, nie można wyzywać ludzi.
No.
Co za... Eee, nie, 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 nie.
Niewidomy.
Co za... No jeszcze złota nie zauważył. Co za... Nie wiem, jak to miło nazwać. To było miliard gówniarzy. <laughs> Mój nie, ale cały zawalony zombiakami. A wiecie co, tepniemy się? A nie mogę. Kurde, dobra, kill all i zombie. Dobra. Chodźmy spawn. I widzowie, to by było na tyle w tym odcinku.
Dlaczego? Nie, jeszcze nie kończę.
Dawid, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Więc mm, dziękuję wam za oglądanie. Niestety krótki odcineczek, ponieważ mało osób na serwerze. Może gdyby, może jak będzie więcej, to zrobię dłuższy. Oczywiście dołączajcie na serwer, to może i was strolluję. Więc cześć.